Na wzniesieniach łódzkich pomiędzy rzekami i strumyczkami, gdzieś pomiędzy Zgierzem, Piotrkowem a Brzezinami budowała się Łódź. Jej historia jest dość długa, tak z sześćsetletnia, ale szczęśliwie dla nas całkiem ciekawa. Żeby to udowodnić, powstał podcast sześćset minut o Łodzi. Historie dookoła miasta. W podróż po ulicach i historii Łodzi zabiera nas Centrum Dialogu imienia Marka Edelmana. Podcast stworzono w ramach programu Patriotyzm Jutra Muzeum Historii Polski. Odcinek siódmy, Lokalna wojna futbolowa, czyta Wiktoria Nowińska, szóste Liceum w Łodzi. Wszystko płynie. Czas leczy rany i nigdy nie wejdziemy dwa razy do tej samej rzeki. To tylko kilka zdań potwierdzających oczywistość zmiany. W ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat nasze życie codzienne nie tyle zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni, ale zrobiło perfekcyjnego aksla, zostawiając całą widownię z szeroko rozdziawionymi ustami. Dla niewtajemniczonych w arkana jazdy figurowej małe wyjaśnienie. Aksel to ewolucja, w trakcie której łyżwiarz wykonuje w powietrzu trzy i pół obrotu. Analogia sportowa w tym miejscu zupełnie nie była przypadkowa. Obszarem naszego życia, który najdobitniej pokazuje zmiany zachodzące wokół nas, jest właśnie sport. Dzisiejszy sport to w pełni skomercjalizowana i profesjonalna część ogromnej maszyny reklamowo-sprzedażowej. Branża, w której trzeba poświęcić wszystko, by stawać w szranki z najlepszymi. Dzisiejszy zawodowy sport nauczył się przesuwać granice możliwości zawodników do tego stopnia, by o zwycięstwach decydowały minimalne różnice wyników. Tym samym stworzono ogromną przepaść między sportem zawodowym i amatorskim. Przepaść chyba już nie do zasypania. Zejdźmy z tej dystopijnej karuzeli i wróćmy do Łodzi. Miasta, w którym reprezentant Polski w piłce nożnej mógł być uczestnikiem olimpiady jako gracz w hokeja na lodzie. Mowa tu o Władysławie Królu, międzywojennym napastniku z Łódzkiego Klubu Sportowego. Każdą historię najlepiej zacząć od początku. My jednak pominiemy kilka tysięcy pierwszych lat historii sportu i przeniesiemy się od razu do Łodzi. Zapewne bez zaskoczenia dziewiętnastowiecznej. Rozwijające się miasto przyciągało osadników z zachodniej Europy. Razem z nimi do Łodzi przybywały nowe sposoby spędzania wolnego czasu, wśród których aktywność fizyczna powoli pięła się po drabinie zainteresowań. Wypadkową tych zmian było założenie pierwszej organizacji sportowej w Łodzi. siódmego czerwca tysiąc osiemset dwudziestego czwartego roku niemieccy mieszczanie powołali Łódzkie Towarzystwo Strzeleckie, zajmujące się tym, co miało w nazwie. Sport w świadomości społecznej przyjmował się powoli. W latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku powstało Łódzkie Towarzystwo Gimnastyczne, które propagowało gimnastykę jako środek do rozwoju tężyzny fizycznej oraz moralnej. Było to pierwsze łódzkie towarzystwo otwarte na pracę z młodzieżą robotniczą.
Kilkanaście lat później niemieccy mieszkańcy Łodzi otworzyli pierwsze towarzystwo cyklistów rozpowszechniające kolarstwo jako sposób na spędzanie wolnego czasu. Odpowiedzią na to było powstanie pierwszej polskiej organizacji sportowej w mieście. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku otworzono konsulat, czyli filię Warszawskiego Towarzystwa Cyklistów. Bardzo szybko Łódź stała się ważnym ośrodkiem cyklistów na ziemiach polskich, co dzisiaj w bardziej rekreacyjno-miejskim wymiarze stara się kontynuować Fundacja Fenomen. Trudno mierzyć sukcesy dwóch organizacji rozdzielonych od siebie ponad stoletnią historią, ale Towarzystwu Cyklistów zawdzięczamy pojawienie się w Łodzi pierwszych motorów, z którymi ścigali się rowerzyści na torze w Parku Helenowskim. Przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku to moment ogromnego rozwoju organizacji sportowych w Łodzi. Razem z pojawieniem się nowych towarzystw do Łodzi przybywały nowe dyscypliny sportowe, jak między innymi tenis, szachy, lekkoatletyka czy piłka nożna. Futbol, jak zwykło nazwać się ten sport, w cywilizowanym świecie przybył do Łodzi razem z niemieckimi i angielskimi robotnikami. Podobnie jak wszędzie na świecie piłka nożna szybko podbiła robotnicze łódzkie serca. Pierwszy mecz w mieście odbył się w tysiąc dziewięćset szóstym roku pomiędzy organizacjami cyklistów, Klubem Turystów Łódź i Stowarzyszeniem Sportowym Union. Pojedynek zakończył się dżentelmeńskim remisem jeden do jednego. Naturalną koleją rzeczy było, że coraz większe zainteresowanie tą dyscypliną sprawi, że pojawią się organizacje wyspecjalizowane w jej uprawianiu. Dwie dzisiaj najbardziej rozpoznawalne piłkarskie marki w Łodzi to Łódzki Klub Sportowy i R T S Widzew Łódź. Obecnie oba kluby bardziej niż sukcesów sportowych znane są ze specyficznych napisów na murach, przenoszących wojnę futbolową z rejonów wulgarnych i agresywnych wyzwisk na obszarach kąśliwych i prześmiewczych komentarzy. Co było zanim Widzew śmiał się na Kacwawie, a Ł K S studiował w Pabianicach? Historia powstania Łódzkiego Klubu Sportowego jest dość prosta. W tysiąc dziewięćset ósmym roku założyciele klubu Henryk Lubawski, Arnold Heyman i Jerzy Hirschberg złożyli wniosek do gubernatora Piotrkowskiego o legalizację klubu, w którym działać będzie kilka sekcji sportowych. Dwa lata później gubernator wyraził zgodę na powołanie Towarzystwa Miłośników Rozwoju Fizycznego na Widzewie. Towarzystwo miało propagować rozwój fizyczny poprzez szeroki wachlarz sportów, chociaż pierwsze kroki postawiono w kierunku sekcji piłkarskiej. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku Ł K S został jednym z klubów założycieli Łódzkiej Piłkarskiej Ligi Sportowej, wyłaniającej najlepszy klub w mieście. Rok później do ligi dołączyło Widzewskie Towarzystwo Sportowe. Na trzy edycje mistrzostw dwa razy triumfował w nich Ł K S. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku na zlecenie FIFA, Międzynarodowej Federacji Piłki Nożnej, łódzkie kluby wstąpiły do Rosyjskiego Związku Piłki Nożnej. Zrobiły to, by mieć możliwość rozgrywania meczy z klubami zagranicznymi, którymi w tym czasie były kluby ze Śląska, Wielkopolski i innych ziem pozostałych zaborów. Z powodu pierwszej wojny światowej zawieszono wszelką działalność organizacji sportowych. Władze carskie bały się ich wpływu na dążenia niepodległościowe, a w wypadku klubów niemieckich obawiano się działalności agenturalnej.
Później wielu sportowców powołano do wojska i chociaż kluby brały udział w marszach protestacyjnych i w kwestach charytatywnych, to nie wróciły do swojej wcześniejszej działalności. Tylko już od starożytności ludzkość nie potrafiła wytrzymać bez cotygodniowej dawki rywalizacji na zasadach fair play. Nie dziwi zatem, że gdy tylko sytuacja światowa trochę się uspokoiła, sport wrócił do łask. Dwudziestolecie międzywojenne to okres triumfów Łódzkiego Klubu Sportowego. W drugiej Rzeczpospolitej klub wzbogacił się o sekcję hokeja na lodzie, koszykówki i hanzeny, czeskiej odmiany piłki ręcznej. Nowo powstałe zespoły praktycznie z marszu zdominowały rywalizację w okręgu. Odnosiły także sukcesy ogólnopolskie. Mistrzostwo Polski trzykrotnie zdobyły hazenistki, dwukrotnie siatkarki i raz piłkarze ręczni. Sportowcy Łódzkiego Klubu Sportowego zdominowali także reprezentację łódzkich olimpijczyków. Na olimpiadzie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku brązowy medal w rzucie oszczepem wywalczyła Maria Kwaśniewska. Dwa medale olimpijskie, srebrny w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku i brązowy w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku zdobyła pabianiczanka Jadwiga Weiss. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku zarząd klubu dokonał ogromnej inwestycji, budując klubowy stadion piłkarski. Trzy lata później Ł K S znalazł się w gronie założycieli Polskiej Ligi Piłki Nożnej. Ciągle rosnąca popularność tej dyscypliny sprawiła, że dotychczasowy system okręgów i gier pucharowych przestał być wystarczający dla kibiców i klubów. Zastąpiono go używanym już na zachodzie Europy systemem ligowym. Pierwszą kolejkę nowej ligi rozegrano trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. O godzinie piętnastej rozpoczęły się dwa mecze. Klub Turystów Łódź kontra Łódzki Klub Sportowy. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem Ł K S-u dwa do zera. Oraz mecz T K S Toruń przeciwko Polonii Warszawa, gdzie gospodarze wygrali cztery do trzech. Z drugiej strony miasta rzeczywistość przybrała zupełnie inne barwy. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku powołano Robotnicze Towarzystwo Sportowe Widzew, które rozpoczęło rywalizację sportową od najniższej klasy rozgrywkowej. Pięć lat później Widzew i inne kluby robotnicze z całej Polski powołały Związek Robotniczych Stowarzyszeń Sportowych, którego celem była promocja niekomercyjnego sportu, niezależnego od burżuazji. Wymagało to stworzenia osobnych rozgrywek dla klubów robotniczych, które w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku wygrał klub z Widzewa. Rozgrywki te rok później przeobraziły się w osobny system ligowy dla klubów robotniczych. Gdzieś w przysłowiowym międzyczasie w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku klub doczekał się powstania własnego stadionu przy ówczesnej ulicy Rokicińskiej, dzisiejszej Piłsudskiego. Na pierwsze oficjalne derby ligowe trzeba było jeszcze poczekać. Nie znaczy to, że kluby nie grały między sobą. Pierwsze derby, choć jako mecz towarzyski, rozegrano siódmego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem Ł K S-u trzy do zera. W kolejnych latach doszło do czterech kolejnych meczów derbowych. Żadnego z nich Widzew nie potrafił rozstrzygnąć na swoją korzyść.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku ponownie zabroniono działalności polskich klubów i organizacji sportowych. Fascynacja piłką nożną była już jednak na tyle duża, że zakazy na niewiele się zdały. W parkach i na przyfabrycznych placach, chociaż groziła za to kara więzienia, rozgrywano nielegalne mecze międzyklubowe. Ligowe zmagania piłkarskie wróciły na polskie stadiony w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Nie odbyły się bez problemów związanych z nową, komunistyczną rzeczywistością. Dla nas jednak najważniejsze jest, że w tym roku doszło do oficjalnych ligowych derbów Łodzi. Dwukrotnie wygrał w nich Ł K S, deklasując rywala sześć do dwóch i sześć do jednego. Fatalne wyniki Widzewa z lokalnym rywalem nie były przypadkiem. R T S finalnie spadł z ligi i błąkał się po najniższych ligach do połowy lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Kolejne dekady były słodko-gorzkie dla fanów Ł K S-u. Na początku lat pięćdziesiątych klub spadł do drugiej ligi, by po roku wrócić do najwyższej klasy rozgrywek i od razu stanąć w szranki o tytuł mistrza. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku klub zajął drugie miejsce. Rok później wygrał Puchar Polski, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku zdobył upragnione mistrzostwo, by kilka lat później spaść z ligi. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku Ł K S dopadła pewna stagnacja sportowa. Koniec tej dekady okazał się pomyślny dla ich lokalnego rywala. Zmiany w zarządzie Widzewa i na ławce trenerskiej zaowocowały powrotem do klubu pierwszej ligi w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Już rok później Widzew został wicemistrzem kraju, co pozwoliło mu grać w europejskich pucharach. Rozpoczęło to złoty okres w dziejach klubu. W ciągu następnych dziesięciu lat Widzew wygra dwa razy mistrzostwo kraju, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Pięć razy zostanie wicemistrzem, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku wygra Puchar Polski. Na wysoki poziom sportowy oba kluby wrócą dopiero w połowie lat dziewięćdziesiątych. Najpierw Widzew zdobędzie mistrzostwa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, by rok później tytuł przejął Łódzki Klub Sportowy. Oba zespoły będą także uczestniczyć w eliminacjach do najbardziej prestiżowych zawodów klubów piłkarskich Ligi Mistrzów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Widzew przejdzie eliminację, pokonując w dwumeczu Brøndby Kopenhaga, co poskutkowało między innymi doskonałym komentarzem z meczu Tomasza Zimocha. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Ł K S odpadnie w eliminacjach z późniejszym zwycięzcą Ligi Mistrzów Manchesterem United. Rywalizacja derbowa nie zaczęła się najlepiej dla piłkarzy Widzewa. W ciągu kolejnych dziesięcioleci powoli przechylała się na ich korzyść. Aktualnie we wszystkich rozgrywkach, na każdym poziomie ligowym i w Pucharze Polski, kluby rozegrały ze sobą siedemdziesiąt sześć spotkań. W dwudziestu dziewięciu z nich padł remis. dwadzieścia siedem wygrał Widzew, a dwadzieścia razy górą byli zawodnicy Łódzkiego Klubu Sportowego.
Pewnym jest, że czasy złotego amatorskiego sportu już nie wrócą. Niewielkim pocieszeniem dla kibiców łódzkich klubów jest ogólnopolska stagnacja polskiej piłki nożnej. Wychodzi na to, że dystopijne myśli są przywoływane przez myślenie o polskiej myśli szkoleniowej. Rozwiejmy zatem kłębiące się chmury i pomyślmy o każdej innej dyscyplinie sportowej. Albo przypomnijmy sobie wspaniały komentarz Tomasza Zimocha z Danii lub z wiekopomnego zwycięstwa trzy do dwóch nad Legią na stadionie przy Alei Piłsudskiego. O wadze sportu dla społeczeństwa można przeczytać w artykule doktora Roberta Gawkowskiego Popularność sportu w drugiej Rzeczpospolitej, opublikowanym w serwisie niepodległa kropka p l. Pierwsze lata drugiej Rzeczpospolitej to walka o granice, o kształt państwa polskiego i jego odbudowę. Gdy tylko zewnętrzna sytuacja polityczna się ustabilizowała, sport w drugiej Rzeczpospolitej pokazał swą magię. Można wręcz powiedzieć, że oczarował tłumy, stał się bardzo popularny, a fotografie najlepszych sportowców zaczęły trafiać na pierwsze strony gazet, niczym zdjęcia gwiazd filmowych. Zostało to znakomicie zobrazowane w popularnym wówczas powiedzeniu: kto najlepiej Polskę sławi? Jan Kiepura pyskiem, Konopacka dyskiem. Powiedzenie to powstało zaraz po zdobyciu przez Halinę Konopacką olimpijskiego złotego medalu w rzucie dyskiem w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, pierwszego dla Polski. Pod koniec lat dwudziestych kolejną oznaką popularności sportu w kraju było pojawienie się jak grzybów po deszczu klubów sportowych. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku było to tylko pięć klubów należących do Warszawskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej. Rok później dziewiętnaście, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku już ponad sto klubów. Futbol, futbol był najpopularniejszym sportem, a na najważniejsze spotkania miejscowych drużyn przychodziło niekiedy ponad dziesięć tysięcy widzów. Warszawski stadion na Agrykoli gościł najlepsze polskie drużyny, tutejszą Polonię oraz gościnnie Cracovię. Wynik zero do sześciu dla drużyny krakowskiej. Na mecz przyszedł komplet widzów, sześć tysięcy, a wśród nich marszałek Józef Piłsudski. Siedem lat później, w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku na Agrykoli, reprezentacja Polski grała mecz z U S A, zakończony wynikiem trzy do trzech. Tym razem przyszedł nad komplet widzów, podobno osiem tysięcy, a niektóre gazety podawały, że nawet dziesięć tysięcy. Media pisały, że mecz chciało obejrzeć drugie tyle widzów, ale stadion Agrykoli z gumy nie był. Nie dał się rozciągnąć. Niektórzy młodsi widzowie powchodzili więc na okoliczne drzewa. Stało się jasne, że stary stadion na Agrykoli stał się niewystarczający na mecze z gatunku tych z górnej półki. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku oddano do użytku obiekt Legii, czyli nowoczesny stadion Wojska Polskiego. Tu już pomieścić się mogło o wiele więcej widzów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku na hit sezonu mecz Polska-Niemcy przyszło trzydzieści pięć tysięcy widzów. Sukces Polaków, bo zremisowaliśmy jeden do jednego.
Polska Agencja Telegraficzna podała informację o nawet czterdziestu tysiącach oglądających. Przekraczało to oczywiście pojemność stadionu. Rzecz w tym, że kilka tysięcy biletów pojawiło się na stołecznym bazarze nielegalnie. Okazało się, że na Kercelaku sprzedawano sfałszowane bilety. Nikt nie był w stanie ich odróżnić, stąd nadwyżka widzów na meczu z Niemcami. Ludzie byli ściśnięci jak sardynki. Kibice stali tuż za linią oznaczającą kres boiska. Sędzia boczny dosłownie deptał po niesfornych widzach wychylających się za bardzo.
Justyna Tomaszewska i Krzysztof Olkusz odpowiemy na pytania zadane przez młodzież z łódzkich szkół. Lecimy!
Co miało wpływ na tak ogromny sukces piłki nożnej w Polsce?
Więc yy, wydaje mi się, że jest to dyscyplina sportu łatwa i dostępna. To jest pytanie w ogóle dla socjologa.
To jest pytanie do Zbigniewa Bońka przede wszystkim.
<laughs> Albo do koordynatora y, całego podcastu, Michała Adamiaka. Y, wydaje mi się, że y, rzeczywiście no, piłka nożna bez wątpienia jest naszym sportem narodowym i chociaż y, zawsze mówimy, y, że jest hejt i, się, i, i mówimy, że koniec, nie będziemy tego oglądać, to przy kolejnym meczu rzesze Polaków siadają przed telewizorem. Natomiast y, mogę tylko tutaj spekulować, <laughs> że chodzi o tą energię, o tą łatwą dostępność tego sportu. Wystarczy piłka i już. <laughs> Trochę terenu i można grać, a poza tym jakieś nieprawdopodobne emocje, które się wtedy w nas, w ogóle generalnie na całym świecie, przecież nie tylko w Polsce, wydobywają, powodują miłość wielką do tej, do tej dyscypliny. Chociaż ym, trudną, wydaje mi się, nie jest to łatwa miłość.
Czy to jest po prostu demokratyczna gra zespołowa, bo w zasadzie nie musisz mieć, nie wiadomo, nie musisz być nie wiadomo jak sprawny, żeby po prostu pobiegać de facto.
Tak.
I to są proste, tak jak powiedziałeś, no zasady są proste, yy, szybko można coś zorganizować i rozerwać się. Jeszcze pamiętajmy też, że w Łodzi yy, piłka nożna pojawia się przy okazji yy, też yy, dzisiaj Ariadny, ale też przy okazji zakładów, których kapitał był angielski, tak.
Tak, tak, fabryka.
więc Anglicy tutaj taki swój przywieźli nam szmaciankę po prostu.
Przywieźli. Tak, tak. Ja potem poszło, potem poszła ta wielka miłość. Dzisiaj muszę ci się przyznać i, i wam też, że no, trudna jest tam miłość do łódzkich klubów sportowych i do jednego, i do drugiego, bo Bardzo często jest zakłócana głupimi rzeczami, których ja nie rozumiem i jakby tak, wandalizmem głupim.
Bazgrołami, niszczeniem po prostu mienia w imię, tak, wandalizmem, po prostu takim wandalizmem.
I jakby moim zdaniem to ze sportem już nie ma nic wspólnego.
Nie. To jest jakby to czasami smutne, że jedyne, co ma kibic do powiedzenia, czy to nie jest już kibic, tylko to jest wandal, ale co taki wandal ma do powiedzenia światu, to to, że taki czy inny klub jest panem, nie?
Dlaczego kibice dwóch klubów z Łodzi nie darzą siebie wzajemną sympatią? Może to być zazdrość czy chęć nie do końca zdrowej rywalizacji?
Ja nie znam odpowiedzi na to pytanie, bo przychodzą mi na myśl tylko brzydkie słowa, a nie mogę ich powiedzieć.
To ja postaram się być w takim razie tym takim łagodzącym.
<laughs> Znaczy, trudne to jest tak naprawdę do, do zrozumienia.
Znaczy,
No to jest jakieś plemienne okrzyki?
tak, to jest... Znaczy ja sądzę, że wiesz, pierwotnie te dwa kluby, one z sobą rywalizowały czysto sportowo, prawda?
No właśnie.
Ale wiadomo, zawsze pojawia się tutaj uwaga, mądry, mądry, bo antropolog będzie mówić, ale kategoria swój obcy, no jakoś się musisz definiować. No jak się taki, no co, masz się, to na, znaczy kto więcej przeczytał Prousta? No nie, no nie bardzo.
No ale ja to rozumiem, tylko jakby nie rozumiem formy tej, tego definiowania, wiesz, jakby to, co mówiliśmy, to niszczenie miasta i dzisiaj szykując się do, do, do tej, tego odpowiadania na wasze pytania, trafiłam w ogóle na jakąś stronę zadymy stadionowe, gdzie jest rozpisane w ogóle, gdzie się kto leje z kim i to jest dla mnie przerażające, nie?
Mhm. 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 Tak. Czy,
Jakby tracimy ducha tego pierwotnego, o co chodziło, ducha sportu.
to znaczy ci, którzy są naprawdę zainteresowani tym sportem, boją się iść na sport, ponieważ spotykają tych, którzy chcą po prostu, którym nie jest ważne, czy będzie Widzew, czy to będzie Ł K S, tylko generalnie będzie rozpierducha.
Tak, tak, tak.
Więc to jest właśnie ta rzecz, nie? Że...
A z drugiej strony ci prawdziwi kibice, którzy z oddaniem takim jakby mój ojciec, który mówił o Widzewie nie inaczej jak mój Widzewek, yy, po prostu tracą, bo zawsze wszystkich się niestety często mierzy tą samą miarą, nie?
Mhm. Tak.
Że
A przecież możesz kibicować swojemu klubowi, ale z szacunkiem dla, dla tych drugich, prawda?
dokładnie.
To też nie chodzi o to.
I takiej Łodzi sobie życzę. <laughs>
Ja też tobie życzę takiego.
Najbardziej mnie denerwują jednak te napisy, te bazgroły, które bez y, żadnego w ogóle refleksji powstają w tym mieście. I to obsikiwanie murów y, sprayem jest po prostu głupie.
Amen.
Jaki sport poprzedził popularność piłki nożnej w dziewiętnastowiecznej Łodzi?
Więc to jest dobra historia, ponieważ Łódź rzeczywiście miastem sportowym jest od dawna. Pierwsze takie mm, sporty, które były tutaj uprawiane, to bez wątpienia jest strzelectwo. Pierwszy klub strzelecki powstaje chyba na początku dwudziestego lata dziewiętnastego wieku i był tylko dla Niemców. To był taki bardzo elitarny klub.
Mhm.
A potem rozwija się miłość do bicykli, do rowerów. Powstają stowarzyszenia cyklistów. Tak, mnie się bardzo podoba ten łódzki, to był konsulat chyba, to konsu, konsulat łódzki Warszawskiego Towarzystwa Cyklistów.
Cyklopedystów, nawet takie fajne słowo, nie? Mhm. Tak.
Mieliśmy konsulat dla rowerzystów, słuchajcie, to jest rzeczywiście jakiś fenomen. Powstają też wtedy tory dla cyklistów, ale też dla wrotkarzy, to też było podobno w Łodzi bardzo popularne.
Mhm.
Bardzo dużym powodzeniem cieszyła się lekka atletyka.
Co ciekawe, też kobieca, że to nie było od, od razu tylko jedna, jedna, że sport był dla mężczyzn, ale kobiety były już od razu były <laughs> równouprawnione, były od razu drużyny kobiece i drużyny męskie.
Mhm.
Bardzo wielkim powodzeniem cieszyła się hazena, czyli popularna właśnie wśród kobiet czeska odmiana piłki ręcznej.
Mhm.
No a poza tym rozmawialiśmy też o boksie, tak?
No, boks był bardzo popularny, tym bardziej, że Łódź miała bardzo duże sukcesy, jeśli chodzi o właśnie bokserów. Tutaj warto chociażby jedno nazwisko przywołać, bo przecież Henry Kemel, być może w Polsce dzisiaj nieznany, ale Henryk Chmielewski, przecież człowiek, który pracował, no właśnie, był sobie, pracował jako farbiarz w, u Poznańskiego, ale potem rozwinął swoje skrzydła jako bokser, który nie dość, że był najpierw wicemistrzem Polski, ale potem miał tytuł w ogóle mistrza Polski, startował też w wadze bodajże półśredniej w Mistrzostwach Europy. Po drugiej wojnie, w zasadzie krótko przed drugą wojną wyjechał, ale on się już później związał ze Stanami Zjednoczonymi i tam zresztą walczył z, ze wściekłym bykiem Montaną, z którym wprawdzie przerwał, no <laughs> przegrał, bo przecież to jest wściekły byk, no więc jak, ale Henryk Kemel właśnie dlatego zmienił swoje nazwisko tylko Chmielewskiego na Henryka Kamela, także prosimy nie mylić Henryka Chmielewskiego od pap- jako papcio Chmiela, tylko Henry Kamel, to mówimy o nim, ale tak, no boxing akurat był całkiem y, solidny.
Mhm. Mhm. Od babci Chmiela, to, to prawda. Mój dziadek, słuchajcie, był trenerem boksu w Łodzi przed wojną i mój ojciec i jego brat też trenowali boks. Także ja, no widzisz, ja bardzo lubię boks, znaczy lubiłam ten dawny boks, bo teraz to niewiele ma wspólnego z tym, co kiedyś było pokazywane.
No widzisz, a mój ojciec kulturystykę z kolei.
W sensie to jest komercja jedna wielka, ale pamiętam, że oglądałam z tatą z zapartym tchem, bo on mi tłumaczył to wszystko i właśnie to wiedział od mojego dziadka, który swoją drogą umarł na Piotrkowskiej, także łódzka <laughs> tradycja.
Mhm. Ale też w jakiejś boksowej takiej walce?
Nie, nie, chyba, chyba zawał, tak podejrzewamy.
Po prostu.
Ale no, życie pewnie miał ciekawe. Jeszcze tenis, zapomniałam o tenisie, nie? Bracia Stolarów przecież nam sami grali w tenisa i wygrywali nawet turnieje tenisowe.
No ale tenis właśnie mówisz o tym ziemnym, a jeszcze przecież tenis stołowy, który pierwszy związek, polski związek tenisa stołowego, czyli popularnego ping-ponga, to właśnie w Łodzi zawiązany.
Tak, jeszcze stołowy, dokładnie, tak. Tak. Czy szachy? Szachy też w Łodzi były bardzo popularne.
No i jak Akiba Rubinstein, nie?
Akiba, Rubinstein, no. Oj, możemy tak długo.
No.
<laughs>